Uważaj trochę.
Dobrze. Teraz będę potrzebować potwierdzenia kontaktu. Użyj skanera na pojazdach w okolicy. Jeden z nich to będą oni.
Nie widzę tego samochodu. Widzę konwój ludzi Hansena, ale netrunnerzy raczej nie jeżdżą pod eskortą. Czekam dalej.
Mhm. Obstawiam, że to posiłki, które jadą na stadion.
Na razie czysto. Ani śladu celu. Ani śladu celu. Rozwalony Cortez zatarasował drogę. Robi się korek. O, to na pewno nie oni. Wybraliby lepszy wóz.
Szukamy dalej.
Para motocyklistów. Nie sądzę, żeby cele nagle zmieniły środek transportu.
No, to nie w ich stylu. Kontynuujemy.
Widzę ich. Potwierdzam, obydwoje są w środku. Masz sygnał?
Mam. Już na mnie zniknął z radaru. Dobra robota.
Mają jeszcze trochę czasu. Zapewne staną gdzieś po drodze. Zaparkowali. Opuścili pojazd. Idą w kierunku klubu. Vi, możesz przechwycić samochód. Zaczynaj. Jesteś na miejscu.
To ten. Swoją drogą, fajna fura.
Ty nie podziwiaj, tylko działaj.
Na razie idzie gładko. Mam wizję z kamer.
Świetnie. Na wszelki wypadek sprawdź, czy wszystko działa.
Kamery są. Nadajnik odpowiada. Gotowy do przejęcia sterowania.
Teraz czekamy. Klienci na miejscu. Zaraz będą wsiadać. Przygotuj się do obsługi.
Hansen. Może się z nim umówię? Widziałeś, jak się na mnie gapił w Black Sapphire? Ale może to tylko kac. Kurwa, nie wiem. Na kacu zawsze mam dziwne pomysły.
Ta. A tak poważnie, to co o nim myślisz?
Dobra. Przejmuj kontrolę.
Chwila. Chcę posłuchać.
Myślę, że pod nim się teraz pali dupa. Po tym, jak zestrzelił ten samolot.
Ta robota nagle stała się ryzykowna. Ale kasa jest dobra. Robimy to i znikamy.
Ja pierdolę. Ale mam kaca.
Ja pierdolę. Akurat dzisiaj, co? Mówiłem ci, żebyś nie otwierała kolejnej butelki.
I słyszymy się?
Nie przeszkadzaj.
A ty? Jak go czytasz?
Widziałem, jak podszedł do komendanta policji i poklepał go po policzku. Jak szczeniaka. A tamten nic nie zrobił. Hansen to twardy skurwiel. Będą chcieli go zabić. Ale może przeżyje.
To prawda. Podoba mi się. Na raz do łóżka. Może dwa.
Vi, czas ucieka.
Hakuję wóz.
Ktoś przejął kontrolę nad samochodem.
Ejmerik, odpal alarm! Potrzebujemy pomocy! Namierzam wektor ataku.
Daj mi chwilę. Gotowe.
Dalej. Próbuję odzyskać kontrolę.
Raportuj, co się tam dzieje.
Bronią się i są dobrzy.
Nie mogę się przebić. Jesteśmy odcięci.
Jazda.
Kurwa! Co? Co jest kurwa mać?
Nie!
Wow.
Bożeż, ja pierdolę.
Cele unieszkodliwione.
Kurwa mać, zabiliście ich.
A myślałeś, że co? Zwiążemy im ręce taśmą klejącą i zostawimy w bezpiecznym miejscu, żeby jak się uwolnią, zadzwonili sobie po pomoc? To nie jest zabawa. My albo oni. Taka jest tutaj stawka. Wybrałem nas.
Alex, wiedziałaś o tym. To była egzekucja.
Oczywiście, że wiedziałam. To nie jest moja pierwsza misja. Jak już w tym jesteś, to w tym jesteś.
Rozumiem. Trudne decyzje w ramach większego dobra.
Większe dobro, mniejsze zło. Koniec końców zawsze chodzi o to samo. Żeby uspokoić sumienie i zrobić właściwą rzecz. Mamy dla was przygotowane przebrania, ale musisz jeszcze zgrać kody dostępu. Aurora powinna je mieć u siebie.
Na pewno to ona ma kody dostępu.
Na pewno. Jej brat zgrywa pamięć do banku danych. Kiedyś go z tej pamięci okradli. Nie ryzykowaliby, że stracą kody.
Czuję się, jakbym robił coś bardzo niewłaściwego.
Serio? Rozumiem, że nigdy nie zabrałeś broni z ciała przeciwnika.
Dobra, mam wszystko. Ja prowadzę.
Wi jeszcze imprint behawioralny.
Już? Czekaj. Mój głos. Niezłe. Nie wierzę. Nie do poznania. Przerażające.
No nie? Wypróbujmy to. Przedstaw się.
To musi być coś więcej niż wygląd i głos. Zmienia też zachowanie. Więc zapewne dotyka gospodarki hormonalnej. Człowiek to biochemia mózgu.
Zgadza się. Podkręca cię.
No dobra. Spróbujmy. Aymeric Cassel.
I tyle?
Aha, tyle.
Dobrze. Brzmi jak on.
Na początku jest dziwnie. Zaraz się przyzwyczaisz.
Daj sobie chwilę i ruszamy. Klient czeka.
Alex, posłuchaj. To nasza ostatnia wspólna akcja. Nie zapomniałem o naszej umowie. Mam potwierdzenie od Myers. Misja dyplomatyczna, emerytura bezterminowo.
Dzięki, Reed.
Gotowa?
Kurwa, pewnie. Widzę, że sprzęgasz się z Techem. Już mówisz jak on.
Denerwujesz się przed akcją?
Chyba tak.
Ale? Bo słyszę jakieś ale.
Głupio, tak to nazwać. Brakowało mi tego.
Okej. Do roboty.
Widzimy się na stadionie.
Zanim będziemy na miejscu, zróbmy mały rozbieg. Pamiętaj, nazywasz się Aymeric Cassel. Sprzedam ci mój sposób na to, żeby wczuć się w kogoś innego. Zadaj sobie 3 pytania. Czego się boi? Czego pragnie? I jaki jest jego największy sekret? Masz? To teraz nie mów mu, pamiętaj o tym i po prostu bądź nim. To co, Aymeric? Co myślisz o tym całym Hansenie?
Jest niczym więcej jak produktem ubocznym, wyplutym przez wojnę wielkich tego świata. Amalgamat z cudzych kryzysów.
O kurwa, ale filozof.
Jeszcze jedno. Tacy ludzie jak Hansen nie dorabiają się milionów, jeżeli nie ma w nich czegoś więcej niż to, co widzisz na pierwszy rzut oka.
Dobre to było. Naprawdę jesteśmy. Jama smoka.
Obsługa według planu. Do usłyszenia.
Dobra fura. Wynajęta. Na tydzień też byś sobie mógł wziąć. Nie lubię lizać loda przez szybkę. Albo masz okej.
Zatrzymaj samochód. Zostaniecie sprawdzeni. Jest okej. Wjeżdżajcie.
Słyszałeś? Kozacy z Europy przyjeżdżają.
Parkuj tutaj.
Słyszałem, że są dobrzy.
Zanim wejdziemy, pamiętaj. To on chce czegoś od nas, a nie my od niego. Kody dostępu do mainframe'u. Przyszliśmy je tutaj sprzedać. Trzymaj się faktów. Pamiętaj, jesteśmy w roli. Hansen na nas czeka.
Powodzenia, Aurora.
Kurwa, wszyscy podwojeni. Wyobrażasz sobie?
Hansen się spiął.
Hansen się spiął, Murphy się spiął.
No i zaraz my będziemy musieli się spiąć. Ta strefa jest strzeżona.
To świetnie, bo mamy spotkanie z Hansenem. Już, już.
Sekundę.
Dotarliście, dobrze. Nie poznaliśmy się wcześniej, jestem Murphy.
Hansen już jest?
Jest. Czeka.
Świetnie.
Tędy?
Murphy, coś mi to mówi. Wydaje mi się, że się znamy.
Nie przypominam sobie.
Jesteś pewny? Nie bywałeś w burdelach w Paryżu?
Co?
W chujatne, Murphy. Jesteś w porządku.
Tutaj. Wysiadamy. Będziecie dzisiaj pod obserwacją, bo wiecie. Hansen dostał cynk, że polują na niego jakieś koty z FIA.
Aha, czyżby?
Spokojnie, sytuacja jest pod kontrolą, ale kazał sprawdzać wszystkich. Bez wyjątku.
Cały stadion jest obstawiony przez naszych ludzi. Mamy też ciągły skan z dronów. Broń możecie zostawić tutaj. A teraz skan tożsamości. Bo wiecie, żartujemy sobie razem, lubimy się, robimy interesy, ale przede wszystkim robimy tutaj interesy. Centrum naszego małego królestwa.
Wyjaśnij mi proszę, na czym dokładnie polega wasza operacja?
Handel bronią. Chcesz wywołać wojnę? Przejąć władzę w jakimś kraju? Nie zadajemy pytań.
To wszystko z Night City?
A gdzie? Mamy szerokie kontakty na całym świecie. Lagos, Bałkany, Australia, Japonia.
Jestem na miejscu. Przygotowuję drogę ucieczki. Nie spieszcie się. Potrzebuję minimum kilkunastu minut.
No, zapraszam.
Nie dało się tego zrobić wcześniej. Połapaliby się.
Jeżeli kojarzycie pacyfikację Tijuana, rewolucję w Peru.
I Aymeric. Wiem, że nie muszę tego mówić, ale nie wychodź z roli. Powodzenia.
Chodźmy dalej.
Mój brat taki jest. Mało mówi.
No, zauważyłem.
Czasami straszliwie mnie to wkurwia. Ciebie nie?
Krótko się znamy.
Dyplomata.
No i są. Songbird potrzebuje jeszcze chwili, żeby rozbroić tę maszynkę. Mamy czas, żeby pogadać.
Nie śpieszy się nam.
Wierzę. Słyszałem, że w ogóle jesteś człowiekiem, który rzadko kiedy się spieszy.
Nie lubię marnować czasu i energii na mało znaczące kwestie.
Słyszałem. Dlatego pozbywasz się wspomnień i przechowujesz je w bankach danych?
To kwestia pewnej higieny, duchowej ekonomii. Trzeba sobie odpowiedzieć na pewne pytania. Wierzysz w Boga, pułkowniku Hansen?
Którego? Euro, dolara? Władzę? A może po prostu w Chrystusa? Nie, raczej nie. Szkoda czasu.
Rozumiem. Doskonale. Zobaczymy, czy koniec końców dobrze na tym wyjdziesz.
Zmieniając temat, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście w Black Sapphire. Słyszałem, że szły gry o całkiem spore stawki. Mam nadzieję, że dobrze wam poszło.
Szło różnie. Ale na koniec się odkuliśmy.
Przyszedł jakiś lamus i chciał zagrać o wszystko. Przegrał.
Ha, właśnie, lamus. Należało mu się. Black Sapphire to moja duma. Długo pracowałem na to, by pojawiali się w nim kluczowi ludzie z Night City.
Wasza operacja na stadionie też robi wrażenie. Chyba nawet większe niż impreza w Black Sapphire.
O, jedno nie działa bez drugiego. Żeby zarabiać miliardy euro-dolarów na handlu bronią, trzeba płacić miliony ludziom zajmującym wysokie stanowiska. Możesz więc nazwać stadion częścią operacji Night City. Swoją drogą, dawno chyba nie byliście w Night City. Od czasów Cynosure.
To prawda, ale jakiś czas temu prawie tu przylecieliśmy na chwilę. Aymeric miał tu do załatwienia interes. Mój brat kolekcjonuje samochody. Zawsze mu mówię, że to przepięknie pretensjonalne.
Ciekawe, jakiż to model ściągnął cię z powrotem z Europy?
Taki gość, może znasz. Nazywał się Grayson. Chciał mi sprzedać klasyczny Porsche po jakimś muzyku stąd.
O, wszyscy w mieście dobrze znamy Graysona. I tego muzyka. Słyszałem o tej transakcji.
Nie udało się. Grayson był za chudy w uszach i się wycofał na ostatniej prostej.
No, jest wódeczka. Częstujcie się. No pewnie przed robotą nie pijecie, ale chociaż jednego, symbolicznie.
<laughs> Kurwa, lepiej bym tego nie ujęła. Symbolicznie.
To mało amerykańskie, wiem. Nauczyli mnie tego moi przyjaciele z Syberii.
Symbolicznie.
Coś nie tak?
Zdrowie.
Myślałem, że nie pijasz alkoholu.
Nie pijam, ale doskonale rozumiem przywiązanie do rytuału. Nie chciałem wzgardzić gościnnością rodem z Syberii.
Żebym potem nie zapomniał. Moi przyjaciele z La Santé przesyłają pozdrowienia. Blok C.
Twoi przyjaciele chyba z kimś mnie pomylili.
Czyżby? Spędziłaś w tym więzieniu 2 lata. Pod zmienionym nazwiskiem.
Zgadza się. I w skrzydle VIP. Blok C nawet nie wie, kto tam siedzi.
Wybacz. Musiałem się pomylić.
Pułkowniku, czy mógłbym zobaczyć ten nóż?
O, proszę. To jakucki nóż do polowań.
Bywałem kiedyś na Filipinach. To wyostrza wzrok, jeśli chodzi o noże. Rzadka rzecz. Interesująca.
Rozpytywałem o was trochę i podobno pracowałeś dla Petrochemu 3 lata temu. Korporacje rzadko wypuszczają ludzi o waszych umiejętnościach. Jak udało ci się zerwać kontrakt?
Mój brat taki jest.
Świat korporacji to świat rządzony przez pieniądz.
Mało mówi.
Wystarczy zapłacić.
Wygodna odpowiedź. Tak pasująca do wszystkiego, że zapewne kurwa nieprawdziwa. Zwłaszcza, że dotyczy okresu, z którego podobno nie pamiętasz ani godziny.
Masz rację, skradziono moje wspomnienia. Ja wiem, że to nieintuicyjne, ale nie pamiętam 2 lat życia i nie wiem, co wtedy robiłem. Za to ty wydajesz się wiedzieć o mnie więcej niż ja sam.
O, so mi.
Matryca neuralna przygotowana. Możemy zaczynać.
W porządku. Według umowy jedno z was zostaje ze mną, drugie podaje kody dostępu.
To ja zostaję.
Do dzieła.
Chodź za mną.
Tak jak się umawialiśmy. Kasa jeszcze dzisiaj.
Konkretnie.